<laughs> Obiad przyszedł znowu.
Podano do stołu.
Na pewno będziemy chudzi.
Na pewno ty.
Ja będę, a ty nie. Chociaż...
No trudno. Mi tam nie przeszkadza.
<laughs> Okej, o. Trzy sery, nasza ulubiona.
Malutka. sześćdziesiąt centymetrów. Proszę, dla pani.
Red and blue of the fire always makes me full of joy and desire.
W Mielnie byliśmy wtedy aż dwa tygodnie. Niestety nie mieliśmy za bardzo czasu na nagrywanie, ale też za bardzo nie żałowaliśmy, ponieważ Mielno pokazywaliśmy Wam już wiele razy, więc myślę, że zdążyło Wam się znudzić. Także to będzie takie bardzo szybkie streszczenie tych dni.
Forgot about you all. Where I've been so long, did I forgot about this world? Sometimes I look and wonder why can't I?
Jak wiecie, jak jesteśmy w pracy, to często odwiedzają nas widzowie, więc poznaliśmy strasznie fajną parę. Przychodzili do nas przez kilka dni i na pożegnanie przywieźli nam piwo irlandzkie ciemne, żebyśmy spróbowali. Pozdrawiamy, strasznie fajni ludzie. I dzisiaj, właściwie wczoraj poznaliśmy jeszcze kolejną rodzinkę i dzisiaj też przynieśli nam piwo swoje jakby regionalne, bo oni są z Cieszyna i to jest piwo Browar Zamkowy Cieszyn, żebyśmy spróbowali. Powiedzieli, że musimy zdać relację, jak nam smakowało, także dzisiejszy wieczór będzie opijany takim piwem, nie tym naszym standardowym, tylko właśnie takim. Bardzo dziękujemy wszystkim za umilenie nam wieczora, bo po ciężkiej pracy to jest naprawdę aż, aż miło się wraca do kampera po prostu.
No, dobra, nie, nie przedłużajmy, bo ślinka cieknie.
No.
Dziękujemy bardzo, no, smacznego i w ogóle mniam.
Super ujęcia z toalety, bo nam się zepsuło to coś. Znaczy dokładnie to ta część. Złamał nam się jeden bolec. Próbowaliśmy kleić na różne sposoby, ale się nie udało. W końcu wpadłam na pomysł, żeby wypełnić w środku to prętem. Wtedy będzie blokować i pan Kowal wczoraj w swojej kuźni nam zrobił to. Wypełnił nam o, obie te końcówki, teraz akurat są już przyczepione i teraz Marek będzie to wszystko próbował, bo to jest spłuczka Ale to nie jest problem, że ona nie działa. Problemem jest to, że ta spłuczka otwiera kibelek, który jest tutaj. Teraz akurat się nazbierało wody ze spłuczki, bo jak zdemontował to, to zaczęło się lać wszystko, co było w zbiorniku, także wczoraj nie mieliśmy toalety w ogóle, ale dzisiaj mam nadzieję, że będzie działać. Zaraz przetestujemy.
While I'm sad, while I'm sad, I wonder if I'm late. Am I late? Am I late to smile? Am I late? Am I late to cry? Am I late? Am I late to have fun? Am I late? Am I late to love? Rising sun, endless skies, passing by, cats of clouds. When I stop to watch the stars, I wanna feel it again. What a bum smile, what a bum feels. Where is my courage to sing loud gibberish? Why, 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 see that?
I tak panie z sanepidu chodzą i wlepiają mandaty wszystkim sprzedawcom. Najpierw dają pouczenia, a potem dają mandaty.
Co ty tam masz, Madziu? Coś dla mnie? Czyli co? Co to jest? Ty no nie mów, że piła.
Teksańska masakra piłą motorową będzie.
To jest piła łańcuchowa. Spalinowa. Czy elektryczna? Gasolinę. Nie, to spalinówka.
Muszę się pochwalić, że zostałam zaproszona do współpracy z firmą. Właściwie to pisze się po polsku Wuber. Z niemieckiego to jest Wibe. ZOSTAŁAM ambasadorką firmy, co mnie ogromnie cieszy, bo to nie kosmetyki, nie ciuchy, tylko narzędzia. Jak wiecie, ja uwielbiam narzędzia, po prostu mogłabym spać między półkami z narzędziami, także cieszę się. No i tym razem dostaliśmy piłę spalinową, bo Marek wymyślił sobie, że chce zrobić ognisko. A nie, <laughs> a nie, no tak serio, to piły spalinowej jeszcze nie mamy, bo my ogólnie mamy bardzo dużo narzędzi, ale piły spalinowej nie mamy, natomiast mamy gdzie ją używać i chcemy ją przetestować teraz już w trasie, a potem przetestujemy ją jeszcze w naszym ogrodzie.
Co chcę zrobić?
Także w zestawie jest piła. Są y, dwie osłony.
Dwie prowadnice dwóch różnych długości, niewiele się różnią.
No ale są.
Troszkę ta jest szersza i ten, ale to fajnie mieć dwa takie noże, to się nazywa prowadnice, bo różnie to bywa.
Prowadnice do łańcucha.
I są dwa łańcuchy, co jest też fajne, bo łańcuch się lubi tępić. Niby
A są dlatego, że jedna prowadnica dłuższa, druga krótsza, więc do, musi być dłuższy łańcuch jeden.
podobno łańcuchy też się ostrzy, ale chyba nie każdy potrafi.
No jak nie? No samemu to tak trochę ciężko. Można kupić sobie maszynkę do ostrzenia.
Tak? Jest taka?
Ale, ale myśmy zawsze zawozili, nie? Bo myśmy mieli całe życie elektryczną piłę łańcuchową.
No ale elektryczną musisz ciągnąć kabel.
Ale zobacz, ile czasu ja miałem.
O.
Z dziesięć lat więcej. Więcej.
No i tutaj są takie drobiazgi, takie wiadomo, muszą być jakieś te...
Co tam jeszcze jest? Pojemnik, pojemnik na mieszankę, nie? Bo to pewnie trzeba mieszać sobie.
No, no i instrukcja oczywiście obsługi.
Ha.
No i teraz yy, pałeczkę przyjmie Marek, bo ja się boję takich rzeczy.
Aha, czyli ja mam to skręcać.
No.
No dobra, dobra. Lubię takie rzeczy.
Nie, podobno, podobno szybko to wali.
Lubię takie zabawki.
No to dawaj.
No super. No i tu fajnie ja widzę, że ten, ona ma zabezpieczenie. Pokaż ją.
No ja właśnie się zawsze boję w tych piłach.
Ona ma tak, zabezpieczenie tu. Czyli tu trzymasz i jak puścisz, no to nie działa.
Tu jest.
No i plus dodatkowe zabezpieczenie tu. No to już jest raczej standardem, jeżeli chodzi o zabezpieczenia.
Takiej piły jeszcze nie używałam, bo używałam taką elektryczną, już używałam, nie?
No ale tą naszą elektryczną używałaś?
No.
Tą łańcuchową?
No.
I fajnie, nie?
Nie.
Nie.
<laughs> Stresująco.
A, tam stresująco.
Nie, ja się boję, bo to wiesz.
To zaraz tutaj przetestujemy, skoro mamy tutaj miejscówkę, na dole mamy kampera, a tutaj, a tutaj mamy drzewo ścięte, więc, więc tu potestujemy.
Na moment i... A w ogóle zobaczcie, jakie mamy miejscówkę tutaj. Nawet jest ten...
<laughs> Fajne krzesło do zdjęć, ale zobaczcie, co ludzie tutaj robią tak przy okazji.
Nie, fajne, fajne.
Jaki syf.
Ale ty widziałeś, jakie to jest fajne?
Jaki tu jest syf. Ja nie rozumiem, czemu ludzie robią taki syf.
Drzewo?
Co?
Widziałeś te drzewo?
No widziałem, też do zdjęć jest fajne.
Zdrowe jest, w ogóle to jest fajne.
No, no zobacz, zobacz, zobacz.
Tylko głośno.
I tutaj na tym drzewku. Dobra, chodź, przechodzimy dalej do unboxingu.
What about one of the facts? We almost slowly drowning in sand. I wanna be an example how to feel a space between the shadows. And we
I fajnie się te krzesło tutaj stoi sobie. Jedno jedyne. I czeka.
No ale powiedz, że nie jest fajne do zdjęć.
No. Na session, session. Poskręcane, a pani, która y, nam to przysłała, znaczy zajmuje się kontaktem w sprawie tej piły, Mówiła, że wszystko jest już gotowe do użycia, także tylko odpalać. Próbujemy. Na, znaczy Marek próbuje, bo ja na początku się boję takich rzeczy. Potem jak już się przyzwyczaję, to pewnie będzie to dla mnie pikuś.
Będziesz rżnąć i rzezać.
No pewnie, że będę. Znaczy chciałabym, tylko że ja się zawsze boję na początku takich y, sprzętów, gdzie można sobie w momencie uciąć palce.
Fajny, fajny filtr jest.
Firt.
No, tylko trzeba będzie taki sobie załatwić, dokupić gdzieś. Musimy wyczaić, gdzie ta marka w ogóle ma swoich tych. Na pewno pisze w instrukcji.
Nie, oni nas zaprosili, że możemy do nich wpaść.
No co ty gadasz? To ja chętnie.
No. <laughs> Wpadamy do was.
Nie wiem, czy wystarczy tylko to. Ha. Ło.
Och, może się odsunę.
Może też trzeba podpompować.
Pamiętasz, jak było w agregacie? Na początku nie umieliśmy go <laughs> uruchomić.
Nie.
Bo u nas unboxing jest zawsze taki, wiecie, że to jest pierwsze otwieranie, więc my nic nie wiemy o tym sprzęcie.
To ci powiedzą, żebyś się przygotowała.
To jest naprawdę pierwsze... Nie, bo to by było już takie, wiesz, nierealne. A my jesteśmy jak wy i też jak kupujemy nowe rzeczy, to czasami czegoś nie wiemy.
Coś robię nie tak. Co?
Więc chyba nie będzie ogniska.
Tu się olej wlewa. Nie mamy oleju.
Nie mamy?
Nie, nie mamy. Bo dostaliśmy pojemnik, ale oleju nie mamy do łańcucha. Trzeba sobie dokupić.
O,
No, także nie porzezamy zbytnio. Możemy spróbować tylko, ale chodzi o to, żeby się nie, nie zagrzał.
to może nie. Przecież a, aż tak się nie pali nam z tym ogniskiem.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Możemy zawsze iść na plażę się poopalać zamiast robić ognisko.
Magda, ale ja chcę sprawdzić. Przecież ja nie będę spać, jak nie zobaczę. Jak czy... Nie. Pusto! Nie odpalimy.
Może wylali przed wysyłką, wiesz, żeby nie...
No i widać było, że był zalewany. Bo czuć i w ogóle jest mokro, ale jest pusto, więc jej nie odpalimy teraz. Cholera.
No trudno.
Cholera, cholera.
Możemy się pozachwycać wizualnie, bo no, bo fajna jest.
No.
No to co?
Także w następnym filmie pokażemy, jak rżnie.
Także nie będzie ogniska i nie będzie sprawdzania, czy piła działa, choć wiemy, że była sprawdzana przed wysyłką, bo niestety jesteśmy teraz w Mielnie. Tutaj jest ogólnie deficyt takich sklepów, jakby takich innych niż spożywcze. Także nie mamy gdzie nabyć oleju i co, co tam jest? Benzynę mamy. To benzyna wchodzi do tego?
Tak.
I...
Mieszankę się robi.
Nie, benzynę mamy zawsze w zapasie, ale nie mamy tego drugiego czegoś. Także sorry, ale jeszcze wam ją kiedyś pokażemy, tak żeby zademonstrować, że działa.
No szkoda, że nie mamy oleju.
Będziemy jej pewnie dużo używać, bo mamy w ogrodzie bardzo dużo drzewek do ścięcia, podcięcia znaczy, no, także teraz się przenosimy do Unieścia na plażę, naszą ulubioną.
How to feel a space between the shadows, and we suffer in it.
Teraz deptak wygląda tak. Zupełnie inaczej niż jak stoją wszystkie namioty. Jest tak y, przestrzennie, bardzo szeroki jest, a jak są namioty, to wszystko wydaje się takie ciasne i wydaje się, że jest tak dużo ludzi, a ludzi w sumie jest
Małe, skupione, ciasne. Zawsze tyle samo, tylko że przez to, że jest właśnie namiotów nawalone, to wszyscy idą wąskim gardłem, nie?
skupione są. No. Za tydzień tu wrócimy.
No i te... Za tydzień wracamy.
Crystal skies, crowded places, lonely faces,
Co mówiłaś?
Biorę pomidory przyprawione koronawirusem.
Aha.
Nie zapakowane hermetycznie.
<laughs>
desperation, hesitation for the win.
I tak wygląda życie w czasach zarazy. Wszyscy w maskach, tylko nie my.
Tylko nie my. W Mielnie spędziliśmy czternaście dni, bo tyle mieliśmy handlu. Znaczy w sumie więcej, bo <laughs> zawsze przyjeżdżamy wcześniej i odjeżdżamy troszkę później. Teraz mamy dwa dni wolnego, które oczywiście nam lecą tak bardzo szybko, za szybko.
Zamiast od rana się plażować, kąpać, to my
To pakowaliśmy kampera, robiliśmy zakupy i jest teraz godzina piętnasta i my dopiero jesteśmy...
załatwialiśmy wodę, wylewaliśmy kibel, to wszystko schodzi. No już patrz, która jest godzina, piętnasta.
Ale popatrz, starczyło nam wody na tyle czasu.
No jak starczy?
czternaście dni mieliśmy.
No, no dobra, ale przecież przy... kupowałem wodę w Biedrze.
No tak, ale teraz miałeś dwie kropki, czyli nie był pusty zbiornik. Jesteśmy bardzo oszczędni, jeśli chodzi o wodę.
Mhm. Zwłaszcza ty.
Bo ja mam włosy, a ty nie masz.
Mhm.
Eee, chcieliśmy podziękować wszystkim osobom, które nas spotkały w Mielnie. Akurat tak się złożyło, że odcinki z Mielna poprzedniego złożyły się z naszym przyjazdem teraz, więc wszyscy myśleli, że jesteśmy i faktycznie byliśmy w Mielnie. Ale ogólnie tak do tego nie podchodźcie, bo na ogół jest tak, że jak na filmie gdzieś jesteśmy, to już po prostu nas fizycznie, fizycznie nie ma, bo y, filmy są z opóźnieniem.
Fizycznie nie ma. No.
Tutaj akurat się tak złożyło, że się udało ludziom, ale niektórzy piszą, że specjalnie jadą gdzieś tam do jakiejś miejscowości, bo byliśmy i nas nie ma. No nie ma nas.
Tak jak, tak jak pokazywaliśmy, że jedziemy do Jarosławca, wielu ludzi pojechało do Jarosławca, żeby się z nami spotkać.
Filmy są z opóźnieniem. A my już wróciliśmy z Jarosławca wtedy. Także bierzcie to pod uwagę. Dzięki wszystkim za odwiedziny, za zakupy, bo sporo osób <laughs> zrobiło u nas zakupy, także
I też sporo osób się dorzuciło do puszki, bo mamy puszkę taką na stoisku, gdzie...
zbieramy na podróż dookoła świata. I sporo osób, które nas oglądają, wrzucają i sporo osób, które na przykład kupują coś u nas i twierdzą, że nasza praca jest więcej warta niż my chcemy, więc resztę nam wrzucają do puszki.
No.
Zobaczymy, ile nasza puszka uzbiera przez te pół sezonu, bo dopiero ją postawiliśmy. Także teraz mamy dwa dni wolnego.
Jedziemy na handel do Ustki. Ale na, na chwilę, więc jak będziemy w Ustce na filmie, to wiedzcie, że nas w Ustce już nie ma.
Ale zobacz, jakie dwa dni wolnego. Mówię, dzisiaj już jest godzina piętnasta, my dopiero wyruszamy z Mielna, bo dopiero żeśmy się ogarnęli. Teraz pojedziemy do Unieścia, żeby Magda mogła zmontować film. Ja zrobię pranie. Na wieczór już musimy jechać, żeby na sobie złapać miejsce na fajnym parkingu w Ustce. Więc gdzie te dwa dni wolnego? Może jutro gdzieś pochodzimy czy coś. A ja chciałem chociaż do morza wskoczyć, tak mi gorąco.
Nie, wolne będziemy mieli po sezonie.
Ach.
Musimy się najpierw napracować, żeby mieć wolne.
No, ja już mam.
Sąsiady. Patrzcie, jakie wypasiki. Nie to co my.
Siema sąsiady ze Śląska.
<laughs> Machają, hej! Tutaj to jest ten dom, który mówiliśmy, że też jest opuszczony w Mielnie. Tutaj przy samej głównej ulicy taki lokal, dom lokal, fajny.
Ale byś miała sklep, co? Jest do wynajęcia, jest numer.
Ja bym... Jest do wynajęcia? Nie...
Ta pisało wynajmę.
O, jaki fajny! Superowy. Teraz jest szczyt sezonu w Mielnie i jest bardzo dużo ludzi, dlatego mieliśmy tak bardzo dużo pracy i praktycznie przez te dwa tygodnie nic nie nagrywaliśmy, bo nie było po prostu kiedy, nawet nie było kiedy sikać czasami.
Ale, ale tutaj tu na mnie.
Mm.
Przez ten szczyt sezonu i przez to, że w końcu Śląsk mógł wyjechać nad morze, my mogliśmy zarobić. Bo Ślązaki, dziękujemy wam bardzo, jesteście hojnymi ludźmi. Ślązak się nie pierniczy, on przychodzi i kupuje. On nie żebra, on nie prosi o pięć złotych taniej, po prostu kupuje. Ja nie wiem, oni mają hajs, po prostu. I to jest dla nas klient taki. I dla każdego innego też.
Nie, no, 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 ze Ślązakami fajnie się handluje. No i Niemcy też e, bardzo dużo u nas, ale mu wyjechał.
No. Niemcy. Niemcy jak widzą, że to jest rękodzieło, że to jest ręcznie robione, to nie biorą normalnie po kilka. Po osiem, po ileś tam. Dla wszystkich.
I nigdy się nie targują z ceną.
Bo wiedzą, że to jest ręczna robota i oni to potrafią docenić. A przyjdzie ci pani jakaś i powie, takie coś? <laughs> Zrób se lepsze! Boże, przecież nikt nie zmusza do kupowania, no. Tak samo jak i do oglądania nas, jejku, no.
No.
Jest wolność.
Jeszcze. Tutaj w Mielnie jest taki parking, tutaj w tym miejscu, bo tutaj mamy jezioro. O, poczekaj. O, on się nazywa tu, Tulusiowy Parking. I bardzo dużo osób, które do nas wpadło, mających przyczepy i kampery, sobie chwaliły, że, że fajnie. Także, także polecamy w imieniu innych ludzi, bo my nie...
Że, że, że fajnie i że tanio. dwadzieścia dziewięć złotych było jakoś bez prądu, trzydzieści pięć z prądem, z kiblem, ze wszystkim. No to, no to śmieszna cena, nie?
To bardzo niskie ceny jak na, na nadmorze.
No.